Jest to pomoc dla kredytobiorców w tych trudnych czasach, bo w czasach, kiedy mamy agresję Rosji na Ukrainie, w czasach, kiedy mamy wysoką inflację, z którą zmagają się, zmaga się wiele państw, rząd premiera Mateusza Morawieckiego wyszedł z propozycją dla wszystkich kredytobiorców hipotecznych, a mamy tutaj na uwadze ponad, bo z tego będzie mogło skorzystać prawdopodobnie nawet ponad dwa miliony rodzin. Są to wakacje kredytowe. Myślę, że po kolei będziemy omawiać, na czym polegają. Natomiast są to wakacje kredytowe, czyli wstrzymanie spłaty kredytu dla rodzin, które dzisiaj borykają się z podwyższoną stawką swojego miesięcznego, miesięcznej spłaty kredytu.
W tym trudnym czasie, w którym się spotykamy, z jednej strony po okresie kowida, wojna tocząca się na Ukrainie, to właśnie wzmaganie tego, abyśmy przede wszystkim Polakom dali poczucie bezpieczeństwa. Bezpieczeństwo polskich granic, to co jest cały czas realizowane, przyjęta stosowna ustawa, ale w związku z tym, to co pani poseł powiedziała, rosnąca inflacja w Polsce, ale w Europie, na świecie, w związku z właśnie z wojną na Ukrainie, powoduje to, że państwo nie może być obojętne. Państwo przede wszystkim musi wprowadzać rozwiązania takie, aby tym osobom, tym rodzinom, którym wsparcie jest potrzebne, było ono udzielone. I tak naprawdę można powiedzieć, że od początku roku wdrażamy różnorakie rozwiązania, które są potrzebne. To tarcza antyinflacyjna, to dodatki osłonowe, które trafiają dla rodzin. Tak jak pan premier Mateusz Morawiecki zapowiedział, tarcza antyinflacyjna będzie przedłużona do końca roku, a wiąże się to też z obniżeniem stawek V A T na energię elektryczną, na gaz, na żywność, a więc przede wszystkim o to, aby Polakom w tym trudnym czasie adekwatnie pomóc do możliwości państwa. A można pomóc, gdyż przede wszystkim troska o budżet, żeby ten budżet był zrównoważony, żeby ten budżet był stabilny, powoduje, że musimy nadać odpowiednie priorytety. I jednym z nich jest to, co pani poseł powiedziała, wakacje kredytowe. Rodziny wzięły kredyt, sytuacja związana właśnie ze zmianą, ze zmianą sytuacji geopolitycznej powoduje, że mogą być trudności z ich spłacaniem. Dlatego też wychodzimy naprzeciw, stąd wakacje kredytowe, które można, właściwie ośmiomiesięczne można powiedzieć, cztery miesiące w tym roku, cztery miesiące w przyszłym roku. Dotyczy to zarówno to, stanu, stanu stanu kapitałowego, jak i odsetek, a więc jest to bardzo korzystna forma wsparcia, którą rząd zaproponował dla obywateli. Dlatego też tym osobom, którym jest trudno, które chciałyby skorzystać z tych wakacji, zachęcamy, gdyż to jest rzeczywiście dobre rozwiązanie. Szanowni Państwo, przede wszystkim właśnie troska o Polaków, troska o bezpieczeństwo Polaków to również są działania państwa związane z tym, aby bezpieczny był rynek pracy. Dlatego też dzisiaj możemy śmiało powiedzieć o tym, że jeżeli chodzi o bezpieczeństwo rynku pracy, mamy stabilne bezrobocie. Tak jak w zeszłym tygodniu podawałam, cztery i dziewięć najniższe bezrobocie w Polsce od trzydziestu dwóch lat. Dzisiaj Eurostat podał świeże dane. Nadal jesteśmy drugim państwem w Europie z najniższym bezrobociem, a więc jest rynek pracownika, potrzebne są ręce na, do pracy i przede wszystkim właśnie dalsze, efektywne wspieranie obywateli i wspieranie rozwoju Polski, aby Polska była nowoczesnym, dynamicznie rozwijającym się państwem, które służy przede wszystkim swoim rodzinom.
dwudziestego piątego kwietnia tego roku pan premier Mateusz Morawiecki zakomunikował, że będzie wsparcie dla kredytobiorców hipotecznych, gdyż rząd Prawa i Sprawiedliwości ma świadomość tego, jak jest ciężko Polak, Polakom, polskim rodzinom, które mają mieszkanie na kredyt i ten kredyt w wyniku putinflacji, tego zawirowania wywołanego wojną w Ukrainie, ale też i sytuacją trochę pokowidową, to są zjawiska globalne oczywiście, niezależne od polskiego rządu. Te kredyty są dla polskich rodzin no, dosłownie, taką użyję przenośnie, kulą u nogi. I pan premier Mateusz Morawiecki, pan prezes Jarosław Kaczyński zapewniali wielokrotnie, że nie pozostawimy polskich rodzin z tym problemem samym sobie i czternastego lipca promulgowana ustawa ukazała się w Dzienniku Ustaw, a więc proszę zwrócić uwagę, dwudziestego piątego kwietnia, czternastego lipca. Bardzo szybko rząd Zjednoczonej Prawicy zadziałał, żeby pomóc kredytobiorcom. Ulga istotna, oczywiście te wakacje kredytowe to nie jest darowanie rat kredytów, żeby była jasność, natomiast to odkłada w czasie spłatę kredytów po to, aby ten trudny czas przejść w miarę spokojnie, bo jak podają analitycy, inflacja powinna spłaszczać się i ta końcówka, ostatni kwartał roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego to będzie prawdopodobnie gdzieś poziom pięciu procent, pięć przecinek siedem dziesiątych procent, a więc istotny spadek, co też niejako spłaszczy również, pomniejszy zapewne też, też raty, raty kredytów.
Wiele o tym już mówiono, o tym układzie takim w cudzysłowie ratalnym. Natomiast ja bym chciał zwrócić uwagę Państwa na dwa inne aspekty istotne ustawy, bo o kredytobiorcach tutaj już moi przedmówcy szanowni mówili, natomiast chciałbym zwrócić uwagę na Fundusz Gwarancji, Fundusz Wsparcia Kredytobiorców i procedurę wyznaczenia nowego wskaźnika w miejsce WIBOR-u. Otóż obok kredytobiorców, którzy mogą to rozłożyć w ośmiu ratach, ustawodawca, czyli Sejm, w wyniku rządowego projektu ustawy przyjął, że można starać się o wsparcie kredytobiorców z tegoż funduszu. Ten fundusz został powiększony, kolejne miliardy złotych adresowane, podnoszące kapitał tegoż funduszu. I aby otrzymać wsparcie, trzeba spełniać jeden z warunków, z trzech istotnych warunków. Jeden, podkreślę, co najmniej jeden z kredytobiorców posiada status bezrobotnego. Drugi, miesięczne koszty obsługi kredytu mieszkaniowego przekraczają pięćdziesiąt procent miesięcznych dochodów. I trzeci istotny obszar to miesięczny dochód po odjęciu kosztów, kosztów kredytu nie przekracza określonej kwoty w roku dwa tysiące drugim to tysiąc pięćset pięćdziesiąt dwa złote w gospodarstwie jednoosobowym i tysiąc dwieście złotych na osobę w gospodarstwie wieloosobowym. Maksymalne wsparcie z tegoż funduszu wynosi dwa tysiące złotych i może być wypłacane nawet przez trzydzieści sześć miesięcy, co daje łącznie siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. One są do spłacenia, rozpocznie się spłata po dwóch latach, w dokładnie stu czterdziestu czterech równych, nieoprocentowanych miesięcznych ratach, ale właśnie, ale to jest też istotne, część z tego może zostać umorzona. I część wsparcia, jakie są warunki tego umorzenia? Otóż przy maksymalnej kwocie wsparcia to jest około pięćdziesiąt siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Po terminowej spłacie stu rat kolejne czterdzieści cztery raty wynoszące dwadzieścia dwa tysiące złotych zostaną umorzone, czyli mogą być umorzone na wniosek kredytobiorcy, który starał się o wsparcie z tegoż funduszu. To są istotne kwestie, istotne informacje obok tych, które już są realizowane od dwudziestego dziewiątego lipca, bo od tego dnia ustawa weszła w życie. I co najciekawsze, pomysł rządu, pomysł, że tak powiem, dwóch architektów tego projektu, pana premiera Mateusza Morawieckiego, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, cieszy się ogromnym zainteresowaniem, bo no, pierwsze godziny dwudziestego dziewiątego lipca, no to te serwery na bank, w bankach były dosłownie atakowane wnioskami, bo można wnioski składać w, w trzech formach: pisemnie, mailowo czy też przez bankowość elektroniczną. Tam, gdzie kredytobiorca pobierał, brał, brał kredyt, do tego banku może w tych trzech formach y, zwrócić się o te wakacje kredytowe. I naprawdę jest to potężne zainteresowanie, czyli jakby rząd doskonale wyczuł nastroje i potrzeby y, pols- polskich kredytobiorców. I druga kwestia wynikająca z tej ustawy to procedura wyznaczenia zamiennika za WIBOR. WIBOR budził kontrowersje jako wskaźnik, że być może jest trochę za wysoki, że być może zawyża kwestie stóp referencyjnych. Różne były na ten temat dyskusje i w związku z powyższym w, tym, w tej ustawie jest opisana procedura wyznaczenia zamiennika za WIBOR. To jest proces, który potrwa jakiś czas, oczywiście nie za długo. Wokół niego, że tak powiem, będą współpracować instytucje finansowe, które dbają o bezpieczeństwo finansowe w naszym kraju, a więc Bankowy Fundusz Gwarancyjny, Komisja Nadzoru Finansowego, Narodowy Bank Polski jako bank centralny i Ministerstwo Finansów. I w przypadku niemożności wyznaczenia zamiennika za WIBOR, bo może się nie dogadają, może być różnie, tak? Wówczas ścieżką awaryjną będzie wprowadzenie stawki Polonia. Fachowcy, ja nie jestem fachowcem, jeśli chodzi o, o, o prawo bankowe czy też o rynek finansowy, ale eksperci twierdzą, że jest wówczas szansa na to, aby troszeczkę te wskaźniki tych stóp referencyjnych, żeby one były, będą być może trochę niższe. Czas pokaże, czy tak będzie na pewno, więc tutaj WIBOR wraz z duchem tej ustawy też odchodzi w zapomnienie, co jest też istotnym, myślę, sygnałem dla opinii publicznej.
Nie chodzi tutaj o każdy kredyt, na przykład kredyt konsumencki, tylko kredyt hipoteczny, tak? A więc to jest dedykowane tym, którzy, bo otrzymałem już pytania, czy każdy kredyt zostanie tutaj w ten sposób, nie każdy kredyt, tylko kredyt hipoteczny. To jest jedno uproszczenie. I takie, taki przykład. Szanowni Państwo, jeżeli rata kredytowa wynosi miesięcznie dla rodziny, dla rodziny tysiąc, dla osoby lub rodziny płacącej dwa tysiące czterysta złotych, to zmniejszenie obciążeń, generalnie rzecz biorąc, w ciągu roku będzie na poziomie dziewiętnastu tysięcy dwustu złotych i to dziewiętnaście tysięcy dwieście złotych zostanie bez odsetek przesunięte o osiem miesięcy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i następne miesiące. Generalnie rzecz biorąc, może z tego korzystać, skorzystać potencjalnie w tych trzech formułach, w jakich kolega Jan Mosiński tutaj powiedział, a więc albo, albo wakacje kredytowe, albo fundusz Wsparcia Kredytobiorców albo WIBOR, około dwóch milionów kredytobiorców i przewidujemy, że maksymalnie może na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci pozostać w rękach kredytobiorców, a właściwie w kieszeniach kredytobiorców około trzech miliardów złotych. To na pewno pomoże w płynności, w płynności, ale też w gwarantowaniu dalszych spłat i w stabilizacji tak systemu inwestycyjnego, jak i systemu projektowania kredytów po obydwu stronach umów, tak jeśli idzie o banki, jak i jeśli idzie o kredytobiorców. Duże zainteresowanie świadczy o tym, że, że, wypo-, że była to propozycja, która wychodzi naprzeciw rzeczywistym potrzebom społeczno-ekonomicznym znacznej części społeczeństwa, zwłaszcza młodych małżeństw, bo one w szczególności, do nich to w szczególności jest dedykowane, bo mają niejednokrotnie kredyty hipoteczne.